Legionowo od początku swojego istnienia i nazwą związane jest z wojskiem. W związku z tym nie wypada nie świętować piętnastego sierpnia i sto drugiej rocznicy Wiktorii Warszawskiej, Cudu nad Wisłą i Święta Wojska Polskiego. I też nie dać mieszkańcom Legionowa możliwości miłego, aktywnego, interesującego spędzenia czasu. Cieszymy się, że mieszkańcy dopisali, że pogoda dopisała. Jest bardzo wiele atrakcji. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Będzie też rekonstrukcja historyczna, są pojazdy historyczne, jest Legionowskie Towarzystwo Sportowe, które zaczyna coraz bardziej działać w kierunku propagowania i doskonalenia strzelectwa wśród dzieci, młodzieży i nie tylko. Także myślę, fajne święto wojskowe w Legionowie, gdzie każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Rafał Florczyk i od stycznia tego roku jestem prezesem Towarzystwa Przyjaciół Legionowa. Bierzemy udział w dzisiejszej imprezie miejskiej z piętnastego sierpnia organizowanej przez Urząd Miasta Legionowo. Podczas imprez plenerowych, takich właśnie jak, na jakiej jesteśmy dzisiaj, Towarzystwo Przyjaciół Legionowa zawsze promuje i sprzedaje swoje wydawnictwa, ponieważ towarzystwo wydaje publikacje poświęcone lokalnej i regionalnej historii, w tym myślę, że znany już wielu mieszkańcom naszego miasta Rocznik Legionowski. Jest to właśnie wspaniała okazja, żeby zaprezentować mieszkańcom to czasopismo. Przy, przy tych okazjach mieszkańcy na naszym stoisku mogą nabyć poszczególne numery Rocznika Legionowskiego i staramy się w ten sposób właśnie promować lokalną historię i lokalną tradycję. Szykujemy się w tym roku do wydania już czternastego tomu Rocznika Legionowskiego. Jego promocja odbędzie się najprawdopodobniej w grudniu, na co już teraz serdecznie zapraszam.